Witajcie. jedenastego listopada i nagrywam tą audycję po godzinie jedenastej, więc minął już portal jedenaście, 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 jak nam przypomniała wczoraj jedna ze słuchaczek. Koniec starego porządku sił ciemności, era wodnika. Witam was, kochani. Przyszłość będzie wspaniała dla każdego, kto zdecydował się ją zaakceptować. Społeczeństwo powstaje z kolan, ludzie się budzą i zaczynają zdawać sobie sprawę, że żyją w nowym świecie. Wielu z nich wciąż śpi, ale to ich wybór. Oni wybrali wolniejszą ścieżkę i jest to ich wybór. Pobłogosławcie ich i pokochajcie takimi, jacy są. Co się tyczy plotek o końcu naszych dni, to jest to początek nowych czasów. Jedynym końcem dni jest koniec starego reżimu ciemności, albo też koniec starego ciemnego reżimu, który starał się przez wiele tysięcy lat doprowadzić Ziemię do całkowitej zagłady. Właśnie w tej chwili ma on swój koniec. Wszyscy ci, którzy uważają to za koniec świata, nie mają świadomości tego, co się dzieje. Oni będą to widzieć tak, jak są w stanie to widzieć. Ale jest wielu przebudzonych, którzy teraz wiedzą więcej. Wy wiecie, że czeka was wspaniała przyszłość jako boskich istot. Wy wiecie, że przyszłość jest przyszłością miłości, ponieważ strach zostanie wygnany z naszej planety. Bądźcie silni w swojej wiedzy, kiedy przeżywacie własne zmiany. Śmierć starego jest narodzinami nowego, humanitarnego systemu, na który ludzie tak długo czekali. Wszystkie znamiona końca dni zamanifestowały się na naszej planecie właśnie w tej chwili. W tym ostatnim wieku ciemności było wiele cierpienia, zniszczeń, głodu, wojen i epidemii. A teraz jest wiele kpin z tych, którzy niosą nowy świt. Nasza planeta poznała strach i tego strachu już nie będzie. Wy wszystko zmieniacie, wy szukacie boskiego prowadzenia i znów przyniesiecie na ziemię boskie porządki. Jesteście błogosławionymi ludźmi, którzy przyszli na ratunek, kiedy ziemia była w tak okropnej sytuacji. Wy ujrzycie owoce swojej pracy i zrealizujecie swoje boskie projekty. Nadszedł czas, wszystko zostanie ujawnione tym, którzy tak długo czekali. Wielki plan się rozwija i wy zaczniecie siać nasiona nowego świata miłości, na który czekaliście całe życie.
Jesteśmy w okresie przejścia od ciemności do światła. Będą bitwy, ale pamiętajcie o tym, że Stwórca utrzymuje ramy czasowe, w obrębie których teraz jesteśmy. On delikatnie utrzymuje je z miłością i troską, aby nigdy nie pozwolić na powtórzenie się tego, co się tutaj działo. To nie jest koniec świata, to nowy świt. To wy sprawiliście te narodziny. Jesteście częścią boskiego planu, bez względu na to, czy zdajecie sobie z tego sprawę, czy też nie. Błogosławieństw wam wszystkim, dobrych myśli i dobrego tygodnia, samych dobrych zdarzeń.